Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z rana, jak witam, to i... O, aż kurwa. Ojej, witam Was. Kurwa, niby zdrowa szkita. Co te tutaj, kto te chodniki układa? Ja pierdzielę, to do gminy się zgłosić, żebym szkitę połamała? Czy co? A co to leży? Poczekajcie, co mi tu spadło? A, moja zajebista osobowość, przepraszam was na momencik. <laughs> Witam was z rana, jak bita śmietana. Teraz już się nie potknę, bo wyżej podnoszę szkiciory, ja pierdzielę. No człowiek ma nowe szkity. Kurde, nowe szkity, przecież ja mam nowe szkity. Słuchajcie, ja to już, jak zaczynam biegać, to już się tak podniecam, że już mi się słowa mylą. Nowe szkity, no, zdrowe szkity, no nowe. Witam was, mam nowe szkity. <laughs> Ja pierdzielę. Kuźwa. Czemu się para robi? Kto się zna na fizyce? Przecież ja biegam, jest gorąco, słońce mi świeci, witamina D3 normalnie promieniuje mi w oko. Ja mam zamknięte czoko. Się nie jaram, ja pierdzielę, jaka akcja, słuchajcie, to jakieś prawo grawitacyjno-fizyczno-chemiczne. Ja nie mogę, słuchajcie, ja się na tym nie znam, ja tylko na WF chodziłam i religię. <laughs> Słuchajcie, witam was, kochani, bardzo serdecznie, weszłam tutaj na chwileczkę, na chwilę, na chwilunię, żeby przywitać się z wami i powiedzieć wam, że 4 lata, już 4 lata, dudni cała chata, a my gramy, gramy, gramy tego lata. Ja już 4 lata dla was nagrywam, słuchajcie, kochani, na moją stronkę i ostatnio właśnie dostałam taką wiadomość od jednego pana, że ja jestem taka nudziara, że ja pierdzielę. <laughs> Ja jestem taka nudziara, słuchajcie, a ja uważam, że ja jestem zajebista, że ja mam taki humor, słuchajcie, i czarny, i biały, i wesoły, i goły, i po prostu, o, trąbią na mnie. Cześć, chłopaki, w górę ptaki! <laughs> Muszę poczekać. Słuchajcie, jak ktoś może powiedzieć, że ja jestem nudna? Jak ja od 4 lat nagrywam. Wiadomo, że pierwsza część książki i filmu jest najlepsza, ale ja to robię dla was. Wiecie, ile osób mi pisze, że ma depresję, że ma stany lękowe i dzięki moim filmom ja ich podtrzymuję na duchu. A wiecie, jakie to jest dla mnie motywujące? Niech nawet 3 osoby mnie oglądają, to ja będę I'm so happy, happy, I'm so happy, happy. Zobaczcie, ja mam wertyberek. Ja sobie tu biegnę na ulicę. Tu do mnie z firmy się na mnie patrzą. Hej, hej! Wiecie co? Zawsze moim marzeniem było, że prowadzić eventy na weselu. Wziąć mikrofon i powiedzieć: wstajemy i walimy lufę, ale ze mną. Nie no, żartuję, kochani, ja zawsze chciałam prowadzić program telewizyjny. Żartuję, ja zawsze chciałam was rozśmieszać. Żebyście dzięki mnie mogli się uśmiechnąć chociaż na chwilę. Jeszcze chwila, jeszcze moment. Wrócę do was już z powrotem. Wiecie, że do mnie do pracy codziennie przychodzą ludzie i mówią mi: Pani Weroniko, pani to jest szurnięta. A ja się tak jaram po prostu, słuchajcie, ja mówię dziękuję. <laughs> W końcu ktoś to widzi i się nie wstydzi. Słuchajcie, tym ludziom, którzy leżą na kanapie, po jajcach się drapią i komentują, że jesteś nudna i nie masz nic do zaoferowania, to wam życzę jak najwięcej miłości, czułości, spełnienia w życiu, którego wam nikt nie dał, którego sobie sami nie daliście. Bo gdybyście byli spełnieni, bylibyście szczęśliwymi ludźmi, to byście się uśmiechali, byście się nie czepiali. A jak macie coś do mnie, to napiszcie do mnie. Ja z wami porozmawiam na poziomie, grzecznie, bez dyskusji. Pocieszę was miłym słowem, że jesteście wspaniali, że jesteście cudowni. Tylko przestawcie styki. Bebe! A wam, kochani, w ten piękny, słoneczny dzionek życzę, żeby w ten piątek szedł dobrze kielonek. <laughs> Ja nie piję alkoholu. <laughs> Tak. <laughs> A dzieci wychodzą z kapusty. <laughs> Miłego dnia, kochani, wam życzę. Uśmiechnijcie się, no to jest takie normalnie cudowne i nic nie kosztuje, to jest za darmo. O, to siedzie. Dzień dobry! O, busik! Ech, to się zatrzymuje. Dzień dobry. Nie, tylko nagrywam. No, miłego dnia. Miłego dnia. Ja pierdzielę tego wieczoru, wyrwij mnie z domu, nie mam peleryny, za to nowy dres Ortalionu. Bądź moim superhero, bądź moim superhero, hero, hero. Ja pierdzielę, tu się trzeba ukrywać, bo oni normalnie myślą, że ja pomocy szukam. To w sumie. <laughs>